Gratulacje pierwszej współpracy małej Mai. Ja się stawiam po stronie, z którą się nie zgadzam w bardzo wielu rzeczach. Dziwne wygenerowało w sytuacji, w symulacji. Dobra, ja bym chciał skoczyć do tego, bo to jest ciekawy temat.
Na problemy z psychiką próbuje też zrzucić winę streamer Szymool, po tym jak w dosadny sposób wytknięte zostało mu jego oburzające zachowanie, którego dopuścił się w toruńskim kościele. Wokół pana Szymoola trochę się zagotowało, bo panowie Dariusz Matecki, który jest radnym Szczecina, wraz z Mariuszem Kałużnym, posłem z PiSu, zapowiedzieli złożenie zawiadomienia do prokuratury w związku z występkiem pana Szymoola. Mówimy
Mam nadzieję, że wszyscy wyłapali, jeżeli nie, no to mówimy tutaj o streamie typu IRL, czyli ktoś tam chodzi i ma po prostu kamerkę przypiętą albo ją trzyma i streamuje coś, co robi na żywo. Na przykład ludzie sobie idą na jakąś imprezę często, albo idą na randkę i robią z tego streama.
Miłość to jednak piękna rzecz.
tutaj o artykułach 195 i 196 Kodeksu Karnego, które dotyczą obrazy uczuć religijnych. Maksymalny wymiar kary w tym przypadku to 2 lata pozbawienia wolności.
Dziękuję, Zyzuś.
Szymool w odpowiedzi najpierw wrzucił filmik z testowironem, sugerując, że absolutnie się tym nie przejmuje,
Jestem ścigany z urzędu,
ale potem na streamie zdecydował się nieco obszerniej wytłumaczyć z całej sytuacji.
Ja byłem
No dobra, no słuchajcie, dla mnie, jeżeli ja jestem ateistą, tak?
Tak.
Jest to powszechnie wiadome, ja jestem ateistą. Ale jeżeli patrzę, jak ktoś idzie robić IRL-a do czyjejś świątyni, to nie jest tak, że on sprzeciwia się krzywdzącym zachowaniom, które mogą wynikać z działania jakiegoś duchownego. To nie jest tak, że on chce zaznaczyć jakieś nieprawidłowości w kościele. Nie, on idzie i nagrywa sobie mema, jak myje sobie ręce w tej wodzie, którą ludzie się chyba służy do przeżegnania się. Nie wiem, przepraszam, dawno nie byłem w kościele. Zabiera jakąś rzecz z kościoła i z nią wychodzi i generalnie memuje sobie z tego. To dla mnie jako dla ateisty sprawa jest prosta. Otóż jest to karygodne. Po prostu, no nie robi się takich rzeczy, no kuźwa. Nie robisz żadnej misyjnej rzeczy. Niczego misyjnego. Nie nagłaśniasz afer w kościele.
Miłość to jednak piękna rzecz.
Nie walczysz z niczym sensownym. Nie robi niczego, co by miało coś zmienić na lepsze, nagłośnić jakieś problemy. Jedyne co robi, to przychodzi sobie do miejsca, gdzie przychodzą także dobrzy ludzie, którzy wierzą. Tak, są tacy. Mówi to ateista, są tacy, są dobrzy moralnie ludzie, którzy wierzą. Przychodzi do tego miejsca i okazuje maksymalny brak szacunku. Kradnie, po prostu też kradnie. Kradnie, robi zamieszanie, wyśmiewa to. To nie jest walka z na przykład jakimś chorobliwym kultem. To nie jest walka z patologiami dziejącymi się w instytucji, jaką jest Kościół, bo patologie też się dzieją. I to jest spoko, jak ludzie to robią. To jest spoko. Natomiast w momencie, kiedy wchodzisz bezpośrednio do cudzej świątyni i robisz coś takiego, to ja już nie jestem w stanie być z tobą zgodny, tak? Ja nie jestem w stanie powiedzieć, że to jest fajne, że to jest zabawne. To jest coś, czego ja nie szanuję.
Koniec, kropka. Tyle.
Pewnego powodu, o którym już nie chcę wspominać, bo to dla mnie jest bardzo, bardzo przykra sytuacja. Jak tylko przekraczam próg kościoła, mam takie negatywne emocje i bardzo tragiczne wspomnienia z kościoła, jak byłem ministrantem
To nie przekraczaj, no. Po prostu. No, to co mi się wydaje intuicyjne, to jest skonsultować się ze specjalistą od zdrowia psychicznego, po pierwsze. Po drugie, trzymać się z daleka od takiego miejsca. Po trzecie, sięgnąć po pomoc prawną. To są cywilizowane metody.
czy coś, że najchętniej cały ten kościół spalił i żeby tej wiary nigdy nie było. Bo to, co ja przeżyłem za dzieciaka dzięki takim księdzom czy to nie macie w ogóle pojęcia.
Plus ciężko mi się słucha takiej narracji w momencie, kiedy przed chwilą widzieliśmy kogoś, kto przychodzi sobie robić bekę do środka i nagle to nie jest problematyczne, żeby tam wchodzić i robić zadymkę, no.
I teraz
Nie wiem, czy się ze mną zgadzacie. Ja się stawiam tutaj po stronie, która mnie prawdopodobnie bardzo często nie lubi. Ja się stawiam po stronie, z którą się nie zgadzam w bardzo wielu rzeczach. Ja jestem teraz true neutral. Nie zgadzam się z nimi, krytykuję i będę krytykować instytucję, która nadużywa swojej władzy, która robi niemoralne rzeczy, która wymusza kult jednostki na ludziach, którzy są niewierzący. To są rzeczy, które ja chcę krytykować. Która wymusza swoje zasady moralne na osobie, która nie wyznaje tej religii. To jest coś, co moim zdaniem zasługuje na krytykę. Natomiast nie widzę powodu, żeby wchodzić do czyjegoś miejsca, które jest dla kogoś miejscem świętym i to miejsce po prostu bezcześcić. Po prostu. Nie widzę w tym sensu, nie widzę w tym żadnego pozytywu. Niczego. Bo są też dobre osoby. Tak jak mówiłem, są też osoby, które są fair, które na mnie nie wymuszają swojej religii, które na mnie nie stosują swojego kodeksu moralnego, które szanują to, że ja jestem jaki jestem i ja mogę szanować to, że oni są jacy są. Dziękuję Rynko za gifta. Nawzajem się możemy szanować. Takie osoby też istnieją. Ja nie chcę tym osobom w ramach zemsty za parę osób, które są odklejone, uprzykrzać życia, czy wywołać w nich złych emocji.
nie bardzo natomiast rozumiem, dlaczego w związku z tą całą historią pan streamer organizuje transmisję na żywo, podczas której zapowiada, że, uwaga, udaje się do kościoła w Toruniu. Jeżeli prawdą jest, że streamer ma bardzo głęboką traumę i uraz, to być może rozsądnym byłoby unikanie chodzenia do...
No on tam pisał jakieś dziwne rzeczy, umył w tym ręce. Ja kojarzę, że to chyba służy do przeżegnania się ta woda święcona.
Miłość to jednak piękna rzecz.
Kojarzę, dosłownie do tego stopnia nie chodzę do kościoła.
Z tego co
A już na pewno rozsądnym byłoby unikanie ich na przykład na transmisjach na żywo i na przykład po to, żeby zrobić content. Ale to tak tylko mi się wydaje, bo może nie mam tego
No przepraszam, to wygląda na poddymianie pod content ewidentne. To nie wygląda jak wbiegnięcie do kościoła w emocjach, co bym jeszcze zrozumiał. I krzyczenie, dlaczego mnie skrzywdziliście w młodości. 100% bym to zrozumiał. To wygląda jak nie ma nagle tego problemu, o którym teraz ze smutkiem mówię i idę tam wygłupiać się, żeby widzowie pisali XDD na czacie. Jego historia jest przyczyną jego czynu, lecz nie usprawiedliwia go. Patrząc na to, jak wyglądał czyn, to bardziej to wygląda, jakby przyczyną czynu była duża oglądalność na Twitchu. Sorry.
Pojechał.
Jezus, nie wierzę, <laughs> nie wierzę, że jestem przy... W którym momencie stałem się tym gościem, którym jestem? <laughs> Siedzę i krytykuję gościa za obrażanie wiary, która nawet nie jest moją wiarą. Zabawne, zabawne. Dziwne wygenerowało w symulacji. To nie są niewinne żarty, to nie są ludzie, którzy sobie piszą 2137 na czacie na Twitchu. To nie jest ktoś, kto sobie zanuci ze znajomymi barkę. To nie jest ktoś, kto zaśmieje się na mema o papieżu.
Tu jeszcze mam.
Tylko to jest wchodzenie do takiej bardzo prywatnego miejsca dla ludzi. Bardzo, bardzo, bardzo prywatnego miejsca dla ludzi. I w tamtym miejscu robienie tego. No wiecie, ja też się śmieję z memy o papaju, ale nie wyobrażam sobie wejść do kościoła i powiedzieć: a wiecie, że Jan Paweł II?
Okrutnik.
No litości, no. Jakiś taki podstawowy szacunek. Dobrze, obejrzymy.
Tylko mam jeden warunek. Przestaniesz mówić, że to przez to szalik z kościoła, bo to naprawdę...
Dokładnie, dokładnie.
Komentując
Sorry, trzeba być naiwnym, żeby to kupić. Dla mnie trzeba być naiwnym, żeby kupić tą wersję wydarzeń. Słuchajcie, zobaczmy sobie to wytłumaczenie Szymola, bo to mnie zaciekawiło. Wstawił on film, ma kanał na YouTubie, to jest streamer na Twitchu, ja go kojarzę, ale ma też kanał, jak widać, na YouTubie. No i dał jakieś wyjaśnienie sytuacji. A, możemy nawet chyba zobaczyć fragmenty tej sytuacji, czy nie? Nie, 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 to chyba nie z tego.
Świątynia obowiązuje ubiór godny. Nie można w krótkich spodenkach. Piąteczkę zbiję. Kardynał Stefan Wyszyński.
No dobra, i jakby tutaj już dla mnie, jak oglądam takie rzeczy, to mam coś takiego, że to jest po prostu niepotrzebne. Przepraszam, że nie patrzę, jednocześnie płacę blikiem za zamówienie 4F-a legendarnego. Ale mam coś takiego i jakby spoko. Mnie też bawią jakieś pomniki i cała ta otoczka mnie bawi, ale tak, no wchodzisz już na ten teren kościoła, to tak, no nie wiem, ja bym się z tym nie czuł dobrze. Chive, dziękuję.
Miłość to jednak piękna rzecz.
Jan Paweł II. Zbijam piątkę papieżowi. Dobra, zachowaj ciszę, miejsce święte. Tylko przyciszę sobie. Cicho teraz. Nie idę do spowiedzi, co to, ja nie wierzę w Boga. A tu winda jest nawet. Mogłem windą jechać.
Dobra, przepraszam, że tak pozwolę sobie na analizę, do której nie mam praw i podstaw. Ale intuicyjnie nie wygląda to na osobę, która wchodzi tam roztrzęsiona, w gigantycznych emocjach i wchodzi tam dlatego, że po prostu czuje coś złego z tym miejscem i chce jakoś
Miłość to jednak piękna rzecz.
Dębie, sorry, tylko ostatnie wtrącę, bo czat wyraźnie.
wiecie, oddać swoje krzywdy.
zachęcony reakcjami czatu streamer wypełnił prośbę do świętego Jana Pawła II, prosząc go, aby ksiądz przestał gwałcić dzieci. Śmiechom nie było końca, ale boki nie
To akurat nie było śmieszne.
zostały jeszcze
Zasłaniam go teraz. Dobra, to jest takie cwaniaczkowanie już.
Ostatecznie mocno zerwane. W związku z tym Szymool poszedł o krok dalej i ukradł z kościoła należącą do księdza.
Nie ukradł, tylko chciał przenieść w inne miejsce. Czy jak ja wchodzę do kogoś do domu i przełożę
Jeżeli wejdziesz do mnie do domu, to jest włamanie. Jeżeli jeszcze będziesz sobie zabierał rzeczy, żeby gdzieś indziej je położyć, tak, to jest kradzież.
mu kurtkę z jednego wieszaka na drugi, to ja jestem złodziejem? Chyba nikt by mnie nie osądził, że ukradłem, jak przełożyłem z jednego miejsca na drugie. No, nawet nie wyniosłem tego poza teren kościoła, to cały czas było na tym terenie, no.
To właśnie stąd ukradł ją streamer, żeby potem w żywe oczy okłamywać ochroniarza, który zwrócił
Nie ukradł. Bo chciałem, <laughs> to miał być taki żart. Wiem, że tego nie powinienem robić i sorry za to, że ja stamtąd zabrałem, ale to miał być taki żarcik, że zawieszę na szyję Jana Pawła II i bym ją oddał zaraz.
uwagę na to, że przedmiot zniknął z kościoła.
Nic nie wzięliśmy. Zaglądaliśmy tylko do tego, co się spowiada. Nie wziąłem.
Wziąłeś, mówię ci. Wziąłeś.
Nie wziąłem, no co pan gada?
No nie ma stuły.
Jaki stół? Co tu jest stół?
Tego szala.
Nie wziąłem, nie, dobra, oddam.
Pomimo że szal finalnie został zwrócony, to w stronę Szymola
No i tyle.
No i tyle, no.
oczywiście posypało się.
On nie czai, on dosłownie nie rozumie, nie procesuje, dlaczego krytyka zeszła. Nie jest w stanie tego przeprocesować. Niesamowite.
A tak się do mnie ale to tak się
Co ciekawe, nie jest to pierwszy wybryk streamera w kościele, bo przeglądając YouTube'a można
Skąd on wziął takiego starego szota?
natknąć się na szoty, na których wchodzi on na mszę świętą i zaczyna popijać wódkę, bardzo głośno siorbiąc.
<laughs> Pamiętałem tego, że ja to zrobiłem.
O ja pierdzielę! I gość gra teraz, gra na emocjach, gra na emocjach. Mówi, jak to jest ciężkie i emocjonalne w tym filmie z tłumaczeniami. A oglądamy teraz i ma dosłownie bekę, oglądając swoje stare fragmenty, jak robił tego typu właśnie zachowanie w miejscu, które dla kogoś innego jest miejscem ważnym. Jeżeli ja jestem w stanie to zrozumieć, to wierzę, że inne osoby niewierzące też są w stanie to zrozumieć.
Uroczego wydarzenia na Twitterze Szymool zdecydował się odnieść do zarzutów, pisząc, że nie ukradłem, tylko pożyczyłem, żeby zawiesić na szyję pomnika Jana Pawła II.
Jak on to zdarł? O.
Poza teren tego nie wyniosłem nawet. Zresztą w p*** mam katolików i jakiś kawał szmatki. XD, całą tą wiarę powinni wyjechać. Zryte mózgi pisowskie, nie pozdrawiam. No oczywiście, że jak coś kradnięty po wielokrotnych prośbach, żebyś oddał ukradziony przedmiot, w końcu łaskawie go zwracasz, no to przecież nie ukradłeś, bo oddałeś, prawda?
No i dobra.
Temat skomentowała inna streamerka nieuczesana,
No nie ukradłem, oddałem.
This is big brain time.
Ale nie, no to przyznaję się, odjebałem tym, ale... O, no odjebałem, sorry.
sugerując, że
Jej to już w ogóle nie rozumiem. Napisałem jej tylko jedną rzecz, i cała następna drama z tego powstała, no.
do lustra, co jest oczywiście argumentem z dupy, bo nie zmienia tego, że jest zwykłym złodziejem, ale tak swoją drogą, po zrobieniu szybkiego
No właśnie, no zobacz. I ona napisała, że ona tak nie siada, że siedzi w
Ja na przykład, słuchajcie, jak oglądam takiego silnego, fajnego, przystojnego faceta, który stawia za sobą bezczelnie lustro i widzę jego nóżki, widzę jego plecki, no to ja mam potrzebę, no nie będę tego mówił, bo być może pójdzie na shota, być może to pójdzie na AwizoTV, nie mogę powiedzieć, co bym zrobił. Nie mogę, ale mam w głowie ciekawe rzeczy. Jak widzę, ja jestem... Co tam jakaś nieuczesana? PewDiePie. Piękny, piękny, o mój Boże! Chłopie, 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 chłopie. A tutaj mamy nieuczesaną, która sobie siedzi i ma lustro za plecami.
W koszulce XXL i nic nie widać. No
Że w tym lustrze, na którym streamerka ma świecić stopami i dupą, szczerze mówiąc niewiele widać. Generalnie niezależnie od opinii nieuczesanej, zachowanie Szymola to liga żenada odklej.
jak niewiele widać? Podwalić już można.
Gest ręką.
Wyobraźcie sobie, że taka osoba znajdzie się w sytuacji intymnej. No, <laughs> jeżeli to jest już dla ciebie za duży bodziec seksualny, to nie wróży ci dobrego czasu, chłopie. <laughs> Po prostu nie wróży ci dobrego czasu. Przykro mi, ale ciężko ci będzie <laughs> usatysfakcjonować drugą połówkę.
Po zrobieniu szybkiego
Za kurwa głupi szalik ludzie mi piszą, żebym zdechł, że mogłem się kurwa zabić przed odwykiem.
Miłość to jednak piękna rzecz.
Piszą mi, żebym dostał raka. To są kurwa katolicy? To są kurwa katolicy, to są hipokryci straszni. Bo jak można kurwa napisać komuś, kto miał naprawdę bardzo ciężki, ciężki okres przed odwykiem i na odwyku i teraz też mam kurwa ciężki okres.
No tak, no ludzie się zachowują jak bydło w internecie. Zgadzam się. Ludzie zachowują się jak zwierzęta w internecie. Ludzie wierzący, ludzie niewierzący. Ludzie najróżniejszego pochodzenia, najróżniejszej historii, najróżniejszej orientacji, najróżniejszych zawodów, najróżniejszego wykształcenia, najróżniejszych zainteresowań zachowują się czasami jak bydło. W każdej grupie ludzi znajdzie się ktoś, kto się zachowuje jak bydło. Ale w takich sytuacjach, kiedy mamy taką silną reakcję, warto się zastanowić, z czego ta reakcja wynika. To się nie wzięło z próżni. To nie był wielki wybuch. Nagle wygenerowało kolejną osobę, która wywołała w nich takie emocje. Bóg zesłał im obraz tej osoby. Nie. To jest reakcja na pewne zachowanie.
A jakbym się faktycznie kurwa zabił, to co oni by powiedzieli? Przecież to jest grzech, to co oni mówią. I to są prawdziwi katolicy?
No tak. Oczywiście zachowali się chujowo, ale to nie o nich jest ten temat. Działasz w internecie zawodowo, czy naprawdę cię to dziwi, że zwykli odbiorcy internetu potrafią zachowywać się jak zwierzęta?
Jak tylko przekraczam próg kościoła, mam takie negatywne emocje i bardzo tragiczne wspomnienia z kościoła, jak byłem ministrantem czy coś, bo to, co ja przeżyłem za dzieciaka dzięki takim księdzom czy pojebym, to nie macie w ogóle pojęcia. Jak ja zabierałem ten szalik, dzięki tym emocjom to zrobiłem, bo mam bardzo złe wspomnienia. Nie będę już mówił, bo nie mam na to dowodów, byłem mały, byłem nieśmiały, nigdzie tego nie zgłosiłem, bo się wstydziłem i o. Jeszcze na policję tam w dupie, bo no, faktycznie może się należy, ale...
Dzięki, Natalia.
Zamykam temat tej dramy.
Dzięki, dzięki.
Zasięgi się liczą, co to za kurwa zasięgi, jak mi ten, jak mi...
No to już przerabialiśmy, jak to Gimper pokazał, więc myślę, że tutaj na tym kończymy, bo on potem będzie oglądał Rewo i będziemy mieli pewnie powtórkę z tego samego. Nie ma chyba sensu, żeby spędzać więcej czasu nad tym materiałem. Myślę, że podsumowaliśmy temat wystarczająco dobitnie. Może się ze mną zgodzicie, może nie. Natomiast dużo osób pisało, że nie wiem. Tak jest! Mamy. Sharenting. Kiedy miłość rodziców przeraża się w zagrożenie. Na kanale Nie wiem, ale się dowiem. To jest coś, co chcę obejrzeć. Teraz instant. To będzie ciekawe do obejrzenia, bo temat sharentingu jest nam bliski. To, co mnie ciekawi, to jest, czy nie wiem, ale się dowiem mówią generalnie o zjawisku sharentingu. O, tutaj widzę jakieś YouTube'owe klimaty, czy mówią o... Tak jest! Jest Royal Family! Będą rodzinne wątki pary królewskiej.
Czy wiedzieliście, że w Polsce 40% rodziców dzieli się w internecie zdjęciami i filmami dokumentującymi dzieciństwo własnych pociech?
No wiem, bo nawet o tym powiedziałem na swoim filmie. <laughs>
Czy ograniczeń
Jestem z siebie zadowolony, że to poruszyliśmy, naprawdę. Żeby nie było, nie zrozumcie mnie źle, ja teraz nie robię czegoś takiego. O mój Boże, my przytoczyliśmy ten raport pierwsi. Nie. Ja będę zachwycony, jeżeli ten raport, te dane, ten film, sharenting, pojawi się jeszcze na 30, 40, 50 kanałach. To jest tak ważna kwestia, a tak mało osób ją porusza, szczególnie teraz, kiedy tak mocno wybucha ten temat, kiedy za moment będziemy mieli temat kolejnej rodziny królewskiej, to znaczy Lil Masti. Jest temat Psycho Couple gdzieś cały czas w tle. Mamy mega głośny temat właśnie w przypadku Wersow i Friza. Ja się giga cieszę. Wersow już reklamę z dzieckiem dodała na Instagram.
Określa
Instagram Weronika Sowa. O mój Boże. Wspólne rytuały pielęgnacyjne pozwalają na budowanie bliskości i więzi. Na co dzień towarzyszą mi produkty z gamy Lipikar La Roche-Posay, które dbają o równowagę mikrobiomu, mogą być stosowane od pierwszego dnia życia i są rekomendowane przez Polskie Towarzystwo Pediatryczne. Wspólnie z La Roche-Posay zorganizowaliśmy dla Was konkurs. Biorąc w nim udział, możecie wygrać sesję niemowlęcą z fotografem i set produktów Lipikar. Wystarczy, że pod tym postem odpowiecie na pytanie, jaki jest ulubiony rytuał twój i twojego maluszka.
Odpowiedź uzasadnij. Do odpowiedzi dodaj koniecznie oznaczenia, wymienione oznaczenia, wygrywa jedna osoba i regulamin konkursu mamy.
Miłość to jednak piękna rzecz.
Roki dotarliśmy do bazy zdjęć dzieci, które są sprzedawane.
Ja pierdzielę. Chore. Gratulacje pierwszej współpracy małej Mai. Bardzo szybko udało się pierwszą reklamę w swoim życiu zrealizować. I różnica tutaj jest taka, bo ktoś może powiedzieć, ale Dominik, przecież masz całą masę dzieciaków grających w reklamach w telewizji, niemowlaków także. Jakiś gerberek i Bobo się śmieje. Tylko to Bobo jest anonimowe. Nie wiecie, co to jest za Bobo. Nie macie bladego pojęcia, co to jest za Bobo. Natomiast tutaj macie bezpośrednio dziecko, którego gdzieś tam katalog aktywności w social media jest prowadzony od pierwszych dni, opublikowane, udostępnione. Także tak, Maja sobie to może absolutnie wpisać do CV. Gratulacje. Jestem w rewersie Wenus. Wiesz co, badałem się i nie mam takich rzeczy, więc nie zdarzyło mi się tego mieć, ale bardzo współczuję. Życzę ci szybkiej wizyty u lekarza, pewno mocno swędzi.
Sharenting umożliwia także przestępcom kradzież tożsamości, identity theft, która polega na używaniu danych osobowych dziecka bez zgody jego lub jego rodziców.
Dziękuję, Boomer Remover.
Choć termin ten funkcjonuje w
Ostatnio na kanale Nie wiem, ale się dowiem, rzeczywiście jest więcej filmów, które nie są chat GPT vibe, a są tematyczne i bardzo mi się to podoba.
Miłość to jednak piękna rzecz.
Piotr.
Dla pełnego zobrazowania pojęcia digital kidnapping warto przytoczyć egzemplifikację tego zjawiska. Pewna matka udostępniała w portalu Facebook zdjęcia swojej córki. Zauważyła, że fotografie były polubione przez kogoś nieznajomego. Okazało się, że osoba ta zamieszczała w swoim profilu zdjęcia dziewczynki, przedstawiając ją jako własne dziecko. Istota cyberporwania polega więc na kradzieży zdjęcia z mediów społecznościowych i wykorzystaniu go w innym kontekście, często
Ja pierdzielę. O cyberporwaniu akurat nigdy nie słyszałem, ale to jest absolutnie przerażające. Wyobraźcie sobie, ci z was, którzy nie mają jeszcze dziecka, że jesteście rodzicem i widzicie swoje dziecko na jakimś zupełnie obcym profilu niezwiązanym i ktoś udaje, że się nim opiekuje, publikuje zdjęcia, jak się z nim bawi, tam Photoshop odpowiednio użyty, 5 sekund. Straszne. Madi pisze, że raz na jakimś kanale typu True Crime był omawiany przypadek kobiety, która zaczęła od cyberporwania i przeszła do prawdziwego, a potem morderstwa prawdziwych rodziców. Jezus Maria.
właśnie twórców internetowych. Termin ten obejmuje współprace reklamowe, które tworzą na swoich profilach rodzice i w których udział biorą ich dzieci. W tym przypadku udostępnianie zdjęć własnych pociech wiąże się z dodatkowymi profitami, pozyskiwaniem nowych sponsorów.
No, właśnie widzieliśmy profity.
Jednym z przykładów commercial sharentingu na polskim YouTube jest kanał Hejka Tulenka, którego bohaterką jest niespełna 13-letnia dziewczynka, której całe dorastanie jest relacjonowane
Od którego roku życia kanał Hejka Tulenka był prowadzony? Od którego roku życia Lenki? On już jest od lat ten kanał.
Najstarszy film na kanale liczy dokładnie 6 lat, co oznacza, że Lenka miała wtedy 7 lat. To tak, żeby doprecyzować.
Innym z przykładów commercial sharentingu jest kanał Siema tu Marcel, którego twarzą jest brat Leny. Chłopiec swoją przygodę z nagrywaniem rozpoczął już w wieku 3 lat. Kanał zawiera treści skierowane do najmłodszych widzów, pranki, challenge, recenzje zabawek czy vlogi z ważnych dla chłopca wydarzeń.
3 lat!
Miłość to jednak piękna rzecz.
Sharenting komercyjny tworzony jest przede wszystkim dla zysku.
3 lat!
Cześć wuja,
Dziewczyna nosiła tę odzież w domu, na rodzinnych uroczystościach, w sklepie i wszędzie, gdzie przebywała obok matki, która, jak można się domyślać, nie rozumiała zachowania córki. Na podstawie tego przykładu można wysnuć wniosek, że często rodzice nie pytają dzieci o zgodę na udostępnianie ich wizerunku. Da się tu więc zauważyć
Jak masz zapytać, właśnie o to chodzi. Jak masz zapytać trzyletnie dziecko o zgodę? Jak? Hej, czy chciałbyś brać udział w nagrywaniu filmu na YouTubie? Tak.
Bo robimy taki program, że ludzie reagują pierwszy raz na naszego Bobaska. To jest nasza Marysia i...
No nie da się zapytać, po prostu nie da się zapytać.
Polska para działająca pod nazwą The Happy Family zasłynęła dzieleniem się w mediach społecznościowych etapami przebiegu ciąży, począwszy od relacji z przeprowadzenia testu ciążowego.
No, oni całkowicie przestawili swój content na family content. Wcześniej byli przyznani jako psycho couple. No, mieli dużo ostro kontrowersyjnych treści.
Ej, przejmujemy TikToka.
Przynajmniej tak było odbierane przez community internetowe. Ja także je tak odbierałem. Mam zresztą chyba dwa filmy na kanale sprzed lat. Rok 18 i rok 19. Jak jeszcze to nie była Happy Family, a było to Psycho Couple.
Jaskrawym przykładem sharentingu oraz monetyzacji własnych dzieci stał się także profil Andziaks, która nagrała relacje z własnego porodu oraz szczegółowe relacje najbliższego otoczenia na wieść o jej ciąży.
Korzystając z tego, że nam się ekipa rozrosła, musimy poruszyć po raz kolejny sharenting z perspektywy upływu tych 2 miesięcy może, bo się bardzo dużo pozmieniało. Przez 2 miesiące bardzo się to zaczęło dalej rozrastać.
Realna część naszego życia, którą będziemy pokazywać, ale z umiarem i zdroworozsądkowo.
Ej, tymczasem gratulacje pierwszego deala reklamowego. <laughs>
Smorowskich, ich ista to tylko reklamy i ZDJ ich dzieci, dlatego nie czaję, czemu nikt o nich nie mówi.
Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. Jak będziemy robili ewentualną kontynuację, a raczej będziemy robili ewentualną kontynuację pierwszego materiału, to z całą pewnością przyjrzymy się tej sprawie. Dziękuję za tutaj zwrócenie uwagi, że to jest niepodjęty temat.
Ochrona przed hejtem. Matki często są odbierane jako osoby, które przynoszą na świat i wychowują dzieci, co jest związane z ogólnym szacunkiem i sympatią w społeczeństwie.
A, to jest dobry argument.
Ludzie mogą być
To jest bardzo dobry argument. Dajmy na to, powiedzmy, żeby Wardęga wrócił do sagi Wersow. Ale dlaczego o niej mówisz? To jest matka. No nie możesz tak powiedzieć o matce, no. Nie, nie wolno, nie.
Na 100% byłoby. Na 100% byłoby instant taka reakcja, że nie wolno za nic w świecie o tym powiedzieć.
Do usłyszenia w następnym odcinku.
Dobrze, że temat jest poruszony, bardzo mnie to cieszy. Bardzo mnie to cieszy.